Witam, jestem MaxiorXL i to bardzo fajny jest mod. Gram na Yogboxie i postanowiłem wsiąść sobie na drzewo i tak mogę powiedzieć, że zaczniemy nagrywać. Koło mnie jest Enoki, jeśli go znacie, to polecam, żeby go oglądać, bo naprawdę ma fajne kolegi. <laughs>
Komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek.
Wiesz, on nie jest żółty?
Jest biały, a ja mówię żółty.
No tak. Tak więc chcę tu wejść, ale coś mi nie działa.
To jest pierwszy odcinek.
No i to pierwszy odcinek. I mówię, podejrzewam za cicho, to podgłośnie najwyraźniej. No więc zetniemy sobie jeszcze drewno. Zetniemy sobie drewno, drzewo. Ale fejle idą. Ej! <laughs> Znowu drzewo mi zostały. Dobra. <laughs> Jaki?
Dużo tego drewna!
Trochę jest. A czekaj, tam był statek, nie?
Tam gdzieś był zdatek.
No, tam był statek. O, jest statek. Dobra, pójdziemy, zobaczymy.
Pierdolą cię!
<laughs>
Zajebią cię! Wiem sobie,
Hmm?
Ja się... Ja się nie... Ale masz miecz!
<laughs> Jaki?
No mów coś!
Jaki z ciebie troll. Delfinki! Jej, zabiję delfinka.
Ale zabij jellyfish! Die! Slime ball.
O, exp. Expik.
Do góry, do góry! Ubierz sobie zbroję.
Dobrze. Tylko wejdę na delfinka. O ja, nie mogę wejść.
Nie można.
What the fuck?
Pirates! No ubieraj zbroję, bo cię zabiją. Naciśnij ten.
Spoko.
Shift. Trzymaj i naciśnij.
O pierdzielam. Jak mam stąd wejść? What the fuck?
<laughs> Master!
What? What the fuck? Ja pierdzielę. A tam się nie da wejść.
Nie wchodź tam.
Dobra, nie idę. Bo bym miał żelazną zbroję. Fuck!
Ale nie chcę więcej.
No. Tak więc... Zobaczmy. Co tam jest dalej?
No i
Dobra. Jeszcze drzewko pościnamy.
Drewno się przyda. Chyba. Deszcz drzewa! Deszcz drzewa! Jej! Mów coś Inoki, bo taki cichy jesteś.
A co ja mam mówić?
Cześć.
Cześć.
Nie wiem, ja to rozwalę. Cześć. Tak jak... Cześć. Cześć. Dobra. To jakbyście mnie po prostu zauważyli na YouTubie, to piszcie, czy chcecie dalej tą serię. Ale i tak będę kręcił.
Nawet tak nie Pojazdną się ten pytasz.
<laughs> Nawet jak się nie <laughs>
Do brzodgu!
No to jak do przodu?
No do brzoda.
What the...
Do brzodu. Biegnij! Run, Forrest, run!
<laughs> Run Forest.
Dawaj!
I to ja mam tutaj tego? No.
Kill him!
Kill him. What the fuck?
To! Motyką!
Co ma tylko?
O, patrz, patrz, patrz! Patrz, patrz, patrzcie, patrz. All chest unlocked. Otwieraj. Wand of negation.
What the fuck?
What the fuck?
Co to jest?
Nie wiem. Prawym naciśnij, coś zrobię. Prawym. Czekaj, czekaj. Cancel, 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 cancel.
Czemu?
Bo to jest do niszczenia wiosek. Później się nam przyda.
A jak?
Patrz, tutaj, poczekaj, czekaj, tutaj musisz... Albo nie, masz w cholerę tego.
Dobra, nie ważne.
Idź w świat.
Biorę swój miecz i idę w świat. To jest jakoś ulepszone w ogóle?
Nie, są Big Sword, możesz go potem ulepszyć, ale inaczej. No jak naciśniesz prawy, to takiego speeda dostajesz, nie? Tego podopalacza.
Jak prawie?
No prawy.
Aha.
No jak skaczesz nawet tak samo jest.
What the fuck?
No jak skaczesz wyżej na przykład. Coś nie działa. Ale mów coś do nich.
Ja to nie mogę. Nie mogę, mogę, tylko muszę stać, żeby to włączyć.
LOL. Ale nieważne. Mów do nich, nie do mnie.
No właśnie.
Ale tym się w cholerę długo ten <laughs> zmień. Albo na chwilę. Nie ma to jak kopać ziemię kilofem. Bo masz trzy serduszka, nubie. Nie idź na statek!
What the fuck?
To nie bij tego! Idź do domu, idź gdzieś zrobić domek. Domek! Czekaj. Łajć! Upsi! C. Czekaj, czekaj, czekaj. Nie, ale mów coś!
Słucham. <laughs>
Ale cichy let's play.
To let's play, tego nawet nie można nazwać odcinkiem.
Można!
Ten fail odcinek.
Ale masz coś mówić.
No ale co mam mówić?
Różne rzeczy.
No to dobre. Albo dobra, dobra, musi wam się podobać. To piszcie może jednak. Dobra, piszcie. Jak napiszecie, czy wam się podoba, ale chyba się nie będzie podobać.
Tak czy inaczej będziesz kręcił.
<laughs> Nie, nie będę. Tak więc piszcie, bo łapkujcie. Ale to raczej nie.
<laughs> Za 4 minuty koniec.
Czemu 4? Aha, bo ty musisz iść. Aha. Dobra. Może sobie postawimy se
Chwileczkę. Wait.
checkpointa.
Wait.
Waypointa tam. Checkpoint, waypoint. What? What the fuck?
Better Dungeons.
Wejdź tam?
No. Nie, myślałem, że Better Dungeons.
No to better.
Uciekaj! Uciekaj do góry! Uuu!
Słyszę zombiaczka.
Masz przerąbane.
Czemu?
Bo jest noc.
A to dobrze bije ten Big Soul? Big Soul? Big Soul? Dobra, Sword.
Sword. Tak, ale zakop się w ziemi, żebyś był bezpieczny.
Tym się najszybciej kopie.
<laughs> Tak samo jak Salkoni powiedział, że najszybciej kopie się na shifcie.
<laughs> Jaki salkomi.
Z gagą.
Zgal. Zal, zgal. What the Raz, dwa, trzy, cztery, prawie 5 staków. <laughs>
Yeah!
No i co ja mam tu robić?
Zakop się! I zbieraj kobla.
O nie, jestem w grobie, kończy mi się powietrze!
Zbieraj kobla i nie marudź.
Nie! Aaaa, powietrza mi brakuje, muszę zrobić podziemie.
Zbieraj kobla, murzynie, i nie marudź.
Potrzebne by było mi chyba trochę węgla?
No wow!
<laughs> Jaki ryj.
<laughs> Następny odcinek zrobi z kamerką. Cichy, cichy let's play, let's cichy.
Cichy lec. Lec cichy.
Weź zrób taką serię, cichy let's play.
Ale w moim opisie jest, że nie lubię za bardzo gadać, nie? Ale jest fajnie.
A, lagi, lagi, 15 FPS.
Ta, 22.
Nawet, że jako potwora
Dobra, może zrobimy cięcie, jak ja kopię, bo nikogo to nie obchodzi, jak kopię koblam, to to zrobię krótkim cięciem.
że kończysz. A powiedz, że skończysz odcinek.
Albo dobra, nie, to... Dobra, to następnym razem, jak będzie już następny odcinek, chyba, może, zobaczymy, czy coś napiszecie, to wtedy byśmy zrobili krótkie cięcie i by się nie patrzyli, jak kopię ten kobel.
Cięcie, spokojnie z odcinka! LOL!
Dobra, w takim razie żegnam, jestem MaxiorXL, a koło mnie siedzi...
Komentujcie! Subskrybujcie żółty magiczny guziczek. Cześć!